Witam wszystkich. Chciałem wam zaprezentować w tym odcinku, jak szybko zdobyć doświadczenie na trybie multiplayer na jakimś serwerze. No i według mnie najlepszym sposobem właśnie jest znalezienie jakiegoś mob spawnera. Na przykład tutaj jest spawner szkieletów, tylko kręci do świnka, ale coś tutaj jest zepsute. No i tak, kiedy już go znajdziemy, robimy tutaj pomieszczenie tam w wysokości z 4 czy 3, jak chcemy. I ma mieć szerokość 5 i długość 7. Kiedy już to zrobimy, wylewamy po prostu w dwóch rogach wodę i ona już sama uformuje się tak, że biegnie do jednej dziurki, w której możemy zrobić spad o wysokości najlepiej 20 lub 20 do 23. I po takiej wysokości, jak spadną szkielety lub zombie, zostaje im mało życia i można je łatwo dobić na dole. No i kiedy już to zrobimy, najlepiej na przykład sobie tutaj dać szybę, żeby można było obserwować, ale żeby one się przy okazji spawniły, bo jeżeli nie ma szyby, nie wiadomo, mogą się nie spawnić. Potem robimy tutaj obok zejście z drabinką. Schodzimy sobie, no i tutaj widzimy te szkielety i możemy je szybko dobić mieczem. No i dostajemy doświadczenie. Jest to bardzo proste, a bardzo przydatne na serwerach. No i dziękuję wszystkim za obejrzenie mojego odcinka. Zapraszam do komentowania. I na razie wszystkim.